Chwała Ukrainie! Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry, Jurek Owsiak. Dojechaliśmy z naszym sprzętem, kardiomonitorów dziesięć sztuk, rentgen przyłóżkowy jedna sztuka, lokalizator żył jedna sztuka, U S G F A S jedna sztuka, zestaw endoskopii jedna sztuka, pulsoksymetry czterdzieści pięć sztuk, stetoskopy piętnaście sztuk, materiały jednorazowe oraz transport. A wartość tego wszystkiego to jest dwa miliony sto dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote osiem groszy. Ale zobaczcie, jak uśmiechnięte twarze wszystkich tych, którzy tutaj są razem z nami, a my przyjechaliśmy, żeby w ten sposób powiedzieć Wam, że łączna wartość całej pomocy naszej, która dojechała do Odessa, Kijów, Łuck, Równe, Tarnopol, Nowowołyński, Jaworów, Czerwonogród, Chmielnicki, Lwów, Dniepr, Winnica, Iwanowo-Frankowsk, Charków, Drohobycz, szesnaście milionów dwieście trzydzieści tysięcy dziesięć złotych trzydzieści cztery grosze. Cieszymy się bardzo, że mogliśmy w ten sposób pomóc. Chwała Ukrainie!
Chwała Polsce! Dziękujemy bardzo za to pomoc, za każde wsparcie. To jest chyba najbardziej takie ludzkie i, i silne dla nas, bo to jest świadectwo. Dziękujemy bardzo za to świadectwo.